Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Menopauza, ćwiczenia, dieta, porady. Pierwszy odcinek jest to temat, który jest naprawdę bardzo ważny, nie tylko dla kobiet przy menopauzie, w zasadzie dla każdej, ale dla nas tu w okresie przed menopauzą, w czasie menopauzy i już po menopauzie jest bardzo ważne, aby zadbać o mięśnie dna miednicy. Co to za mięśnie, gdzie one są i po, dlaczego należy je ćwiczyć. Dzisiaj będzie taki troszeczkę dłuższy wstęp, żeby Wam tu przedstawić, zobrazować sytuację i z czym wiąże się, jeżeli te mięśnie zaniedbamy. Więc mięśnie dna miednicy znajdują się na dnie naszej miednicy, czyli tu mamy naszą miednicę biodrową, mamy kości tu dookoła, które tworzą strukturę przytrzymującą wszystko w środku, łącznie z naszymi organami wewnętrznymi, plus yy, układ rozrodczy i tu na dole, dookoła, od środka jest to wszystko otoczone, zabezpieczone przez grupę mięśni. I to są właśnie mięśnie dna miednicy. Co się dzieje, kiedy o nie nie dbamy i stają się słabe i wiotkie? Nie trzymają swojej elastyczności i zaczynają opadać. I nie utrzymują już na właściwym poziomie naszych organów. Pierwsze organy, które są jakby położone, to jest tak jakby taki hamak, w kształcie takiego hamaku i mamy tutaj pęcherz moczowy, macicę i odbytnicę. Jeżeli mięśnie są słabe, wiotkie, to zaczynają nam te organy opadać. Z czym to się wiąże? Wiąże się to z nietrzymaniem moczu, z opadaniem samej macicy, nie, z nietrzymaniem kału również. I powodem są właśnie słabe mięśnie, więc najprostszym i najbezpieczniejszym, bezinwazyjnym sposobem, żeby to poprawić, jest wykonywanie ćwiczeń na mięśnie dna miednicy i dzisiaj Wam to zaprezentuję. Ćwiczenia na mięśnie dna miednicy można wykonywać w najróżniejszych pozycjach, w stojącej, leżącej, siedzącej, na czworaka, ale z doświadczenia w pracy z tymi mięśniami, z różnymi grupami wiekowymi doszły osoby uczestniczki na moich zajęciach do wniosku, że większość z nich jednak najszybciej potrafi wyczuć te mięśnie w pozycji jogi, w pozycji dziecka. I zaczniemy sobie od tej pozycji. Jak te mięśnie uaktywnić? Zanim jeszcze to zrobimy, to pytanie, jak uaktywnić te mięśnie? Skąd ja wiem, że będę pracować z tymi mięśniami? Bo tu jakby samego ruchu ciała nie będziemy wykonywać, przynajmniej na razie, bo żeby aktywnie, świadomie je uaktywnić, to ruch nie jest potrzebny. Można to robić w każdej chwili, nawet w rozmowie, czy teraz, jak do Was mówię i nikt nie będzie wiedział, że ćwiczycie mięśnie dna miednicy. Więc takim najprostszym sposobem, którym najczęściej jest tutaj polecany żeby sobie uświadomić i poczuć te mięśnie, to jest ta sytuacja, kiedy chce Wam się bardzo iść do toalety, chcecie siku i musicie wstrzymać. Nie możecie w tym momencie pójść gdzieś, ta toaleta jest dalej, musicie wstrzymać. To jest ten moment, kiedy uaktywniacie mięśnie dna miednicy. W dole naszej miednicy, czyli tu dookoła krocza i odbytu, kiedy one się napinają, usztywniają się i jest taki ruch, lekki ruch w górę, takiego unoszenia. To to są właśnie te mięśnie. Tylko pracujcie z nimi bardzo delikatnie, nie jakieś takie gwałtowne ruchy. Jeżeli poczujecie, że potraficie je od razu kontrolować, niech to będzie taki bardzo delikatny, swobodny, powolny ruch. Jeżeli macie z tym problem, to można spróbować, kiedy jesteście w toalecie i oddajecie mocz, wstrzymać na chwilę. Tylko nie ćwiczymy regularnie w toalecie przy oddawaniu moczu, no bo to nie jest zdrowe, żeby wstrzymywać mocz, ale żeby uświadomić sobie, które to są mięśnie, gdzie one są, w jaki sposób je aktywnić. To to jest jakby najprostszy sposób, żeby to wyczuć. Więc parę, możecie spróbować raz czy dwa razy i potem już próbujcie bez, jak ja to nazywam, na sucho, czyli już bez y, wstrzymywania moczu, tylko sama praca tych mięśni. Więc w pozycji dziecka, kiedy mamy przechylone nasze ciało i naszą całą miednicę, grawitacja działa w takim troszeczkę mniejszym stopniu. Bo w pionie też się da, ale na samym początku może być trudno to mięśnie zaangażować, bo grawitacja będzie działała zupełnie w odwrotną stronę. My chcemy unieść mięśnie do góry, a grawitacja działa w dół, więc jeżeli nie mamy kontroli, one nie są silne, będzie nam trudno. Więc w pozycji, w której większość moich uczestniczek mówi, że im jest najłatwiej załapać te mięśnie i zacząć ćwiczyć, to jest pozycja dziecka, czyli tutaj w takim podparciu na przedramionach. Możecie sobie nawet tutaj z dwie pięści położyć jedna na drugiej, żeby oprzeć sobie głowę. Jeżeli wolicie trzymać głowę wyżej, na przykład ktoś ma wysokie ciśnienie, problem z ciśnieniem, to wtedy można to w taki sposób wziąć sobie jakąś pufkę czy krzesło i w taki sposób, żeby sylwetka, górna część ciała i biodra były przechylone do przodu. I w takiej pozycji próbujemy właśnie ten efekt, tak jakbyście chciały wstrzymać mocz. Chce wam się siku i wstrzymujecie. Czyli unosimy, ściągamy mięśnie dna miednicy. Na wdechu jesteśmy przygotowane, na wydechu próbujemy te mięśnie uaktywnić. Wdech, rozluźnienie, wydech, próbujemy je uaktywnić, unieść do góry. Wdech, I z wydechem powoli, bardzo takim płynnym, swobodnym, powolnym ruchem próbujemy uaktywnić. Pracujcie zawsze z własnym oddechem. Jeżeli ktoś ma szybszy oddech, wolniejszy oddech, dopasujcie to. Wtedy będzie Wam łatwiej złapać ten rytm i będzie to bardziej naturalne dla Was, żeby te mięśnie angażować i je ćwiczyć. I to ćwiczenie naprawdę jest dla nas zbawienne. Jeszcze mężczyźni też powinni ćwiczyć, ale ponieważ oni nie rodzą dzieci, bo tu bardzo duży wpływ na to, w jakim stanie te mięśnie są, ma też to, czy rodziłyście metodą naturalną, czy to była jedna ciąża, dwie ciąże, czy więcej. Im więcej było porodów, tym bardziej te mięśnie narażone są na to, że będą osłabione. Druga pozycja, w której też kobiety, moje uczestniczki mówiły, że dosyć łatwo jest opanować i ćwiczyć te mięśnie, to jest pozycja w klęku podpartym. Dłonie sobie ustawiamy na szerokość i wysokość naszych barków, kolana na szerokość bioder, stopy też, także nie trzymajcie razem. To od razu też ćwiczymy trochę prawidłową postawę. To sprawdźcie jak plecy. Osoby z pogłębioną lordozą, zwróćcie uwagę, żeby nie wyginać, nie opuszczać, tylko lekko tutaj ściągnąć mięśnie brzucha, przechylić biodra, żeby te plecy były w odcinku lędźwiowym bardziej płaskie. I głowa. Nie opuszczajcie głowy, tylko pilnujcie, żeby szyja była w linii z waszym kręgosłupem. To też będzie dla was ćwiczenie na postawę, na wzmacnianie pleców, mięśni, szyi i karku. I ta sama zasada. Z wdechem jesteśmy przygotowane i przy wydechu próbujemy te mięśnie uaktywniać. Wdech i wydech. Z wdechem rozluźniamy, z wydechem próbujemy je uaktywnić. Nawet jeżeli dzisiaj Wam to nie wychodzi, to się nie przejmujcie, nie załamujcie się, tylko ćwiczcie to sobie regularnie. To na początek nie musi być codziennie, można to sobie robić tak co drugi dzień. Najważniejsze jest, żeby pamiętać, żeby to robić, więc ja polecałabym, żeby ustawić sobie na przykład alarm w telefonie na co drugi dzień, na tą godzinę, w którą wiecie, że macie ten czas, że możecie się na tym skupić. Szczególnie jeżeli na razie na początek to nie wychodzi, nie czuję tych mięśni, nie wiem w ogóle, czy je uaktywniam, czy nie. Więc jeżeli nie czujecie, czy je uaktywniacie, czy nie, to najprawdopodobniej jeszcze nie reagują na to, co wy chcecie z nimi zrobić, ale tak jak mówię, nie zrażajcie się. U niektórych osób zajmie to trochę więcej czasu, ale gwarantuję Wam, że znajdziecie Wasze mięśnie dna miednicy i będziecie je potrafiły kontrolować i je wzmacniać. Czemu to jest takie ważne?
Kiedy mięśnie są słabe, tak jak wspomniałam, opada nam pęcherz moczowy, macica i odbytnica. Pęcherz moczowy i odbytnica, oddawanie moczu i kału, więc tu nietrzymanie, nawet kichnięcie, podskok jakiś, gdzieś trzeba podbiegnąć do autobusu, czy nie daj Boże pójdziecie na ćwiczenia, na których się skacze i okaże się nagle, że się nie da. To nie ma co takich zajęć kontynuować, to nie są ćwiczenia na razie dla Was, bo sobie zrobicie więcej krzywdy niż pożytku. To jest bardzo ważne. Z każdym podskokiem, kiedy te mięśnie nie trzymają, one są słabe, pogarszacie sytuację. To bym chciała, żebyście sobie uświadomiły. Nie wykonujcie żadnych gwałtownych treningów, gdzie jest duży impact, gdzie trzeba skakać, podnosić coś, coś ciężkiego, bo w ten sposób te mięśnie, które są już słabe, jeszcze bardziej się osłabiają i powodują, że te organy zaczynają jeszcze bardziej schodzić. Więc dopóki ich nie wzmocnimy do tego czasu, kiedy możemy wszystko wykonywać i czujemy, że wszystko jest pod kontrolą, dopiero wtedy można wrócić do takich treningów, jeżeli macie taką potrzebę. Chociaż uważam, że kobiety tutaj tak do czterdzieści siedem jeszcze się chce tam od czasu do czasu poskakać, a później już nie. Nasze ciało się zmienia i to jest właśnie ta naturalna reakcja przygotowania nas do tego, że to już jest inny etap w naszym życiu. I tutaj te intensywne treningi, w których skaczemy, wykonujemy jakieś takie gwałtowne zmiany z pozycji stojącej na leżącą i tak dalej, już nie dają nam takiej radości. I to jest jakby naturalny proces. Ja też przez niego przechodzę i wiem, że może być problem z zaakceptowaniem tego, ale o tym porozmawiamy sobie w, w kolejnym odcinku. Jak, jak tutaj spracować nad sobą i zaakceptować to, że zachodzą zmiany, na które nie mamy wpływu. <laughs> Chcemy czy nie chcemy, robimy co możemy. Możemy się czuć naprawdę na dwadzieścia lat, a niestety nasze ciało przypomina nam, że mm, mm, <laughs> już nie. I teraz co z tym zrobimy? Czy będziemy się frustrować i będziemy walczyć i działać przeciwko własnemu ciału, własnemu organizmowi, czy zaczniemy to akceptować i po prostu wybieramy inną ścieżkę naszego zdrowia i lepszego samopoczucia. Ale tak jak mówię, to będzie temat na następny odcinek. Więc z dzisiejszego odcinka najważniejsza rzecz to jest, w jaki sposób te mięśnie właśnie angażujemy do pracy, żeby je wzmacniać. Więc yy, nietrzymanie tego moczu lub kału to jest jedno. Opadanie macicy to jest druga sprawa i to jest bardzo poważny problem.
Też zrobię na temat tego oddzielny odcinek, bo jest dosyć sporo najróżniejszych materiałów medycznych i statystyk, które chciałabym tutaj Wam przedstawić i omówić, bo temat jest naprawdę bardzo poważny. A sami lekarze mówią, jeżeli się ich zapyta wprost, to mówią, że tak, w osiemdziesięciu procentach wszystkich operacji usuwania macicy można ich zapobiec przez właściwą profilaktykę, czyli ćwiczenie mięśni dna miednicy. Także to są naprawdę bardzo ważne mięśnie, nie możemy ich zaniedbywać. Jeżeli teraz któraś z Was się łapie za głowę, o Boże, ja urodziłam trójkę, czwórkę czy więcej dzieci i faktycznie już tego moczu nie trzymam i mam problem i czuję nawet jakąś ciężkość tutaj w dole brzucha, czy już nawet występują nieregularne krwawienia, więc już się coś tam zaczyna dziać, co teraz? Spokojnie, zacznijcie ćwiczyć. Ćwiczenia wzmocnią. Prędzej czy później one się wzmocnią. Najważniejsza rzecz to robić to prawidłowo, czyli nie bardziej od strony odbytu, tylko bardziej od przedniej strony. Powinnyście poczuć, że te mięśnie uaktywniamy. Dlatego skupiamy się na tym, jak chcemy wstrzymać mocz. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, jak Wam to wychodzi, czy potrzebujecie jeszcze jakichś dodatkowych instrukcji, czy tutaj już jest to na tyle jasne, że wszystko w tym temacie jest omówione. Z reguły to y, moim uczestniczkom zawsze na zajęciach wystarczało, ale jeżeli ktoś z Was ch- chciałby tutaj jeszcze się coś dopytać, to proszę piszcie, bo po to właśnie tutaj jestem, po to otworzyłam ten kanał, bo widzę, że te zmiany są naprawdę bardzo duże i zachodzą bardzo niespodziewanie. <laughs> Ja myślałam, że się przygotuję, a tu już się okazuje, że te zmiany już zachodzą <laughs> i już nie ma co się przygotowywać, to już trzeba zacząć akceptować. Więc dlatego teraz ten kanał. Ale mam również dwa inne kanały. Kanał dla, dla grupy wiekowej czterdzieści pięć plus, gdzie koncentrujemy się na najróżniejszych ćwiczeniach, fitness, yoga, relaksacja. Treningi tam były bardziej intensywne, bo to było nagrywane, kiedy byłam dużo młodsza, więc też dla młodszej tutaj widowni. A oprócz tego mam jeszcze kanał Aktywny Senior dla osób sześćdziesiąt pięć plus, gdzie tam już dopasowujemy ćwiczenia konkretnie pod tą grupę wiekową, bo zachodzą inne zmiany, które trzeba też wziąć pod uwagę. Więc tu otwieram trzeci kanał, który jest pomiędzy Fitness bez ściemy a Aktywny Senior, gdzie my się skupimy właśnie na tych wszystkich zmianach, które zachodzą w naszym ciele. My nie wiemy, co się dzieje, czemu tak jest, a nie jest na inaczej. Na wiele rzeczy nie mamy już takiej ochoty jak kiedyś i chcemy robić inne rzeczy i co, co tu się dzieje i jak w ogóle podejść do tego tematu, więc tu nie chciałam zaburzać tych dwóch kanałów, tylko stworzyć właśnie oddzielny, gdzie będziemy się skupiać tylko i wyłącznie na tych właśnie tematach jak ćwiczenia, dieta i porady dotyczące kobiet, które już czują, że nadeszły te pierwsze objawy, te pierwsze zmiany świadczące o tym, że już wchodzimy tą pierwszą etapę przedmenopauzalną. Także czekam na Wasze komentarze, czekam na Wasze kciuki.
I do zobaczenia z kolejnym odcinkiem już niebawem. Trzymajcie się, ćwiczcie mięśnie dna miednicy, polecajcie każdej swojej koleżance, każdej kobiecie w waszej rodzinie, bo naprawdę to są bardzo, bardzo ważne mięśnie. Trzymajcie się.